Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, no wczoraj prezentowałem tutaj, hmm, przypominałem Rufusa, takie środowisko, słuchajcie, do hmm, powiedzmy przygotowania lub do bootowania wręcz z niego, tak jakiegoś systemu operacyjnego. Mówiłem o Windowsie jedenaście, ale Rufus, no są też jeszcze inne aplikacje. Mogę powiedzieć kiedyś i tak dalej o innych tego typu co Rufus. Ale słuchajcie, do czego Rufus właśnie służy? Ano właśnie do tego, że jeżeli ktoś chce być za pan brat systemami operacyjnymi, ale różnymi, wiecie co, no moim zdaniem fajnie jest odpalić, pobawić się z godzinę, dwie, a może kilka dni z jakąś dystrybucją Linuxa na przykład, żeby troszeczkę, powiedzmy, poznać tego rodzaju systemy. A że teraz rozwija się sztuczna inteligencja, to również te distra linuxowe no, wchłaniają, zaczęły, zaczęły, słuchajcie. No, jeżeli nie ma dużych pieniędzy, to idzie to opornie, prawda? Jak w systemach komercyjnych. Ale jest taka, takie distro Makalulinux. Makalulinux, tutaj na przykład można sobie o tym poczytać. Bardzo ciekawa dystrybucja Linuxa z, no, ze sztuczną inteligencją. I wiecie co? Interfejs tego jest bardzo, bardzo ciekawy. Hmm, tak wygląda mniej więcej tutaj pulpit, prawda? Takiego systemu. Ale yy, powtarzam, nie chodzi o to, żeby od razu pracować z takim. Nie, poznać, zobaczyć, a my mm, zobaczmy, jak działa ta sztuczna inteligencja. Mm. Oto jest właśnie ten system, jestem na ich stronie. Makalulinux to unikalny na dzisiaj projekt. Projekt jakby prowadzony indywidualnie przez takiego gościa, który się nazywa Jacques Reimer. Jest deweloperem, jest generalnie autorem, słuchajcie, tej dystrybucji. To nie jest duża społeczność, ale bardzo ciekawa inicjatywa. W Makalulinux wyróżnia się jeden komponent, a mianowicie Elektra, słuchajcie. Jest to własna platforma sztucznej inteligencji z wieloma interfejsami, a więc tutaj mamy, słuchajcie, i głos, i, i jakieś widgety, tekst, terminal webowy, tak? Potrafi generować obrazy, audio, mm, wideo, działa w, w wielu językach, ponad czterdzieści języków. No i co ważne, ma własną pamięć konwersacji. Żeby przetestować, nie potrzeba nawet, mm, powiedzmy, odpalać tego Linuxa, chociaż ja polecam, żeby poznać, jak to pracuje w systemie, bo za chwilę wam pokażę, ale nie będziemy wiedzieć, jak pracuje to w całym systemie z, z, z tym systemem, prawda? Tylko możemy tak troszeczkę uchylić drzwi przez okno przeglądarki.
A co najciekawsze, jest w pełni darmowa. Tak, w tej podstawowej formie, jaką widzicie, jest w pełni darmowa i jest dostępna od razu po instalacji takiego Linuxa lub też, tak jak mówię, przy użyciu na przykład tego narzędzia Rufus, kiedy odpalimy, będzie, powinna być też jak najbardziej od razu dostępna. Nie ma tam żadnej subskrypcji na, na start typu, nie wiem, podłóż kartę płatniczą czy coś takiego, nie? Ale co jeszcze trzeba pamiętać? Nie jest to stuprocentowo model lokalny. Elektra jest jakby częściowo tylko działającym modelem lokalnie, a częściowo korzysta z serwerów właśnie tego projektu. Ważne jest jeszcze to, że ten Makalulinux to nie jest jakiś jeden autorski, powiedzmy tak, model językowy, jak na przykład ChatGPT. No nie. To nie jest tutaj jakaś magia, nie wiem, sztucznej inteligencji w jądrze Linuxa. Też nie. To jest po prostu, ten, ta Elektra to jest system łączący różne modele, różne usługi A I jakby w jednym interfejsie, w interfejsie pulpitu, czyli kryje się pod maską, no po prostu właściwie kilka modeli językowych. Elektra korzysta z otwartych takich modeli jak Llama-like, Mistral like, Qwen, nie? Czyli jest jakby takim, taką hybrydą. Możemy pobrać sobie tutaj, słuchajcie, tu jeszcze, tu jeszcze może, możemy takie obejrzeć filmiki na YouTubie, jak wygląda ta dystrybucja, czyli nawet tutaj ze strony internetowej dwa, a tutaj mamy linki, żeby pobrać I S O, tak? Pobieramy to I S O i no właśnie, <laughs> Rufus i lecimy. <laughs> Odpalamy lokalnie, później tą dystrybucję, żeby już powiedzmy no bardziej to przyjrzeć się tej dystrybucji, odpalamy po prostu zamiast Windows. No a po prostu kiedy znowu wyłączymy komputer, wyciągniemy pendrive, z powrotem nam przywróci się nasz system. No i właśnie tutaj o to chodzi. A co do Elektry, oczywiście tutaj są różne szaty graficzne. Główny jest taki cyberpunkowy, słuchajcie, zielony, tak? <laughs> No i można sobie tutaj wpisywać, chociaż mnie on za bardzo nie podoba się, Modern Dark powiedzmy weźmiemy. No i tak, co tutaj mamy? Dojście do internetu. No i na przykład, na przykład generacja zdjęć. No już tutaj nie będę się bawił, ale jakieś zdjęcie mogę wygenerować. Zdjęcie. Powtarzam nieraz, że słowo polskie zdjęcie nie przystoi do, do tych wyrobów, <laughs> że tak powiem, które tworzą. Grafiki. Sztuczna inteligencja tworzy grafiki i to już jest bliższe, bo zdjęcie, zdejmowanie czegoś, zdejmowanie obrazu, no to ja widzę soczewkę, matrycę, tak, a tutaj nie. To jest generowanie. No i powiedzmy, zróbmy małą próbę.
jakąś... Tutaj wczoraj generowałem klientkę, która stoi w sklepie i rozmawia ze sprzedawcą. Zobaczymy, jak sobie poradzi z takim promptem. No i tutaj wygenerował taką, takie postacie. Słuchajcie, no powiedzmy, nie jest to najgorsze, nie jest to najgorsze. Jest tutaj takie rozmycie, tak? Tego, co w głębi. No, no, takie różne grafiki sobie można generować. Powiedzmy, może nie są one najwyższych lotów, tak? Ale system się rozwija. O, tak wygląda grafika. Pierwsze grafiki mogą wyjść, powiedzmy, niepoprawne, takie bardzo, natomiast prompt musi być jakby tutaj w punkt. Opisać, jakiego modelu ma użyć, na czym się wzorować, opisać po prostu szczegółowo. Tutaj taki miał właśnie być, taki neonowy. Tak, jemu po prostu w odróżnieniu od innych modeli graficznych trzeba napisać szczegółowo, tak, ten prompt. I to wszystko. Hej, cześć.